Cześć! Witaj na kanale Rozwój na co dzień. Mam na imię Szymon i w dzisiejszym materiale opowiem o tym, czego do tej pory nauczył mnie mój związek. Zapraszam serdecznie do wysłuchania. Na początek chciałbym opowiedzieć troszkę o swojej przeszłości w aspekcie relacji damsko-męskich. Otóż, może zdziwi Was to, ale przez prawie dwadzieścia dwa lata swojego życia byłem singlem. Zdarzały mi się co prawda jakieś relacje z przedstawicielkami płci przeciwnej, lecz nigdy nie dochodziły one do związku. Powodem tego stanu rzeczy było to, że na początku byłem cykorem, bałem się pocałować dziewczynę, zrobić kolejny krok w naszej relacji, co miało miejsce przez okres całego gimnazjum i liceum oraz kawałka studiów, a później albo znajdowałem coś w danej dziewczynie, co mi się nie podobało, jakiś powód, powody, dla których nie mielibyśmy być razem, lub też później miałem już dosyć tego, że ciągle mi to nie wychodzi i odpuszczałem. Mam jednak taki charakter, a nie inny. Jeśli czegoś bardzo chcę, to dążę do tego, żeby to osiągnąć mimo wszystko, mimo wszelkich przeszkód, niepowodzeń, ostatecznie i tak ciągle staram się do tego dojść. I tak też było w tym przypadku. Ostatecznie, po tych wszystkich latach niepowodzeń, znalazłem dziewczynę, w której się zakochałem i z którą teraz jestem w szczęśliwym związku. A oto lekcje, które wniosłem z tej relacji. Pierwsza rzecz. Nie powinienem zawsze stawiać siebie na pierwszym miejscu. W postawie, którą przyjmowałem wcześniej, czyli w myśleniu przede wszystkim o sobie, można dopatrzeć się pewnych zalet, gdyż robimy wtedy po swojemu, tak jak my tego chcemy, co skutkuje tym, że czujemy się dobrze, gdyż nie musimy nikogo słuchać. Charakteryzuje się jednak ona mocnymi wadami, a to dlatego, że gdy tylko mamy do czynienia z innymi ludźmi, nie są oni zadowoleni z tego, że nie liczymy się z ich zdaniem i tak naprawdę nie interesujemy się tym, co oni myślą i co oni mają do powiedzenia. <clears throat> Cóż, niby logiczne i sensowne, ale ja kiedyś tego nie rozumiałem. Druga lekcja, którą wyciągnąłem ze swojego związku. Można myśleć o drugim człowieku bardziej niż o sobie samym. Wcześniej wydawało mi się nieprawdopodobne, że da się tak zrobić, a szczególnie, że ja tak bym mógł.
Myślę, że ma to związek z moją sytuacją rodzinną, która na szczęście nie jest najgorsza, ale nie jest też najlepsza. I przez którą, jak mniemam, miałem wcześniej problem, żeby w pełni zaufać drugiemu człowiekowi. Teraz na szczęście tak nie jest. I jestem naprawdę wdzięczny za to, z jak cudowną osobą było dane mi się związać. Staram się doceniać to każdego dnia i cieszyć się tym tak często, jak tylko mogę. trzy. Warto robić rzeczy dla innych ludzi, a nie tylko dla własnych korzyści i wygody. Dlaczego? Ponieważ w ten sposób rozsiewamy pozytywną energię, która sprawia, że zarówno my, jak i ludzie wokół nas, wszyscy stajemy się szczęśliwsi, a otaczający nas świat z dnia na dzień jest coraz bardziej przyjemnym miejscem do życia. Jak mówi pewne powiedzenie, co zasiejemy, to zbierzemy, a karma wraca. cztery. Nie wszystko wiem najlepiej, a nawet jeśli wiem na dany temat sporo, to zawsze warto skonfrontować zdanie swoje ze zdaniem innej osoby. Bardzo często wydaje nam się, że wiemy lepiej. Lepiej niż eksperci w danej dziedzinie, niż ludzie z większym doświadczeniem od nas, niż nasi rodzice, czy ludzie, którzy zajmują się daną rzeczą na co dzień. Warto jednak uświadomić sobie, że niekoniecznie tak jest i zapytać o radę, poprosić o pomoc, czy skonfronto- czy skonfrontować się ze specjalistą w danej dziedzinie. Jako przykład takiego zachowania chciałbym tutaj podać rutynową czynność ze swojej przyszłości. Otóż przez prawie cztery lata chodziłem na siłownię, nie mając za bardzo pojęcia o tym, jak prawidłowo oddychać, o tym, że warto trzymać napięty brzuch, odpowiednią postawę ciała oraz niezbyt wiedziałem, jaka jest poprawna technika ćwiczeń przy wielu różnych ruchach. Na szczęście w końcu poszedłem do rozum po głowy i zapisałem się na spotkanie do trenera personalnego, który opowiedział mi o tych wszystkich rzeczach. Pokazał mi, jak powinienem wykonywać poszczególne ćwiczenia, za co niezmiernie jestem mu wdzięczny. W temacie tego punktu odsyłam do materiału Michała Wawrzyniaka, który bardzo dobrze wypowiedział się na temat tej społecznej tendencji. Bo myślę, że tak mogę nazwać takie zachowanie. Lekcja piąta. Bardzo istotna. Codzienne życie wcale nie musi być super trudne. Nie musimy stale zamęczać się robieniem ciężkich rzeczy, a po wykonaniu swojej pracy warto zrelaksować się i odpocząć.
Jest to niezmiernie ważna rzecz, o której nie powinniśmy zapominać. Osobiście miałem niestety skłonność do lekceważenia mocy regeneracji, odpoczynku, więc tym bardziej cieszę się, że teraz nie mam z tym już takiego problemu. A przynajmniej nie tak często jak kiedyś. sześć. Spokojna i lekka muzyka wcale nie jest gorsza od ciężkiej i głośnej, a nawet może być od niej znacznie przyjemniejsza w codziennym odbiorze. Do tego punktu nie ma chyba co dodawać. Wspomnę jedynie, że zawsze byłem fanem muzyki rockowej i metalowej, której to słuchałem najczęściej. Teraz wiem jednak, że nie są to jedyne słuszne, że tak to ujmę, gatunki muzyczne, którymi można się naprawdę jarać. A istnieje ich znacznie więcej i warto czerpać z tego, co tworzą różni ludzie w różnych stylach. Rzecz siódma. Accept and overcome, czyli zaakceptuj i przezwycięż. Jest to pierwsza z dwóch magicznych sentencji, które co jakiś czas powtarza mi moja dziewczyna. Chodzi tutaj o to, że kiedy znajdziemy się w jakiejś niesprzyjającej, trudnej sytuacji, warto zamiast rozpaczać, myśleć, jak to źle, smutno nam nie jest, zaakceptować ten stan rzeczy, uspokoić swoje negatywne emocje i po prostu odpuścić. Albo, jeśli jest taka możliwość, znaleźć rzecz, którą możemy w danej sytuacji zrobić i po prostu wykonać daną czynność, która być może sprawi, że wyjdziemy z tej negatywnej, przynajmniej na pierwszy rzut, rzut oka, sytuacji. Polecam też nie przejmować się rzeczami, na które nie mamy realnego wpływu. Na pewno uspokoi to nasz umysł i pozwoli cieszyć się dniem obecnym. Lekcja ósma. Nie muszę niczego, mogę wszystko. Jest to druga ze wspomnianych przed chwilą sentencji, którą razem z dziewczyną traktujemy jak swego rodzaju motto i powtarzamy je sobie w gorszych chwilach. Zarówno w momentach smutku, strachu, jak i niepewności czy zwątpienia. A to dlatego, że my również jesteśmy ludźmi i tak samo jak każdy inny, czasami po prostu nie wszystko idzie po naszej myśli, nie czujemy się zbyt dobrze, czy mamy ten gorszy dzień.
dziewięć. Liczy się chęć i gest. To jedna z najnowszych rzeczy, które uświadomiłem sobie dzięki swojej dziewczynie. Chodzi tutaj o to, że to te najmniejsze rzeczy, takie jak opuszczenie deski klozetowej, czy zrobienie i przyniesienie herbaty do łóżka, pokazują, jak bardzo zależy nam drugiej osobie i jak często o niej myślimy. Jako przykład pokazuję zdjęcie mini bukieciku, które, który stworzyłem na niedawnym spacerze z roślinek znalezionych na trawniku. I dziesiąta lekcja, którą wyciągnąłem ze swojego związku, czyli komunikacja. Niezwykle istotna, a tak często bagatelizowana kwestia. Mam tutaj na myśli, że zdarza się to nierzadko, iż w codziennym życiu nie rozmawiamy o niektórych problemach, zapominamy, żeby opowiedzieć drugiej osobie o swoich nadziejach czy oczekiwaniach, z czego wynikają potem różne problemy, konflikty i nieporozumienia. A można w tak łatwy sposób tego uniknąć. Wystarczy tylko porozmawiać. Zbliżając się do końca tego materiału, wspomnę jeszcze o tym, że nie chodzi mi o to, aby się wywyższać, pokazywać, jaki to nie jestem super, ile teraz wiem i tak dalej. Tylko moim celem jest, tak samo jak celem tego kanału tak naprawdę, żeby na przykładzie swojej historii inspirować ludzi do wprowadzania zmian do swojego życia, do rozwijania się, podejmowania wyzwań i robienia tego, co czasami trudne, ale zdecydowanie warte zachodu. Nie mówię też oczywiście, że jestem święty, bo nadal zdarza mi się od czasu do czasu popełniać wspomniane w tym materiale błędy. Jednak różnica między tym, kim i jaki byłem kiedyś, a tym, co jest teraz, jest naprawdę ogromna. I mam szczerą nadzieję, że ten materiał zainspirował Cię do wprowadzenia zmian w swoim życiu i pokazał Ci, jak wiele można nauczyć się z relacji z drugim człowiekiem. Na koniec chciałbym polecić Ci trzy książki, które mi osobiście bardzo pomogły zrozumieć temat relacji damsko-męskich i które odpowiedziały na niektóre z moich pytań. A są to: jeden. Mężczyźni są z Marsa, kobiety z Wenus Johna Graya. dwa. Księga Związków, Podrywu i Seksu Krzysztofa Króla oraz trzy. Męskość, nowe spojrzenie psychologa Steve'a Biddulpha. Polecam Ci serdecznie, abyś zajrzał, zajrzał do nich i nauczył się trochę więcej we wspomnianym właśnie temacie.
Ten filmik jest pierwszym materiałem, w którym do nagrania dźwięku posłużyłem się zewnętrznym mikrofonem. Także mam szczerą nadzieję, że jakość audio jest tutaj lepsza niż poprzednio. A jak Tobie się spodobała? Napisz mi o tym w komentarzu. Daj również znać, jak podoba Ci się taka forma przedstawienia treści, czyli w punktach. Jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw lajka, udostępnij go oraz zasubskrybuj kanał, po to, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Dziękuję Ci za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!